Trzeci tom, dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćsetnego roku. Wiek dwudziesty będzie znany z pychy, która jest największym szaleństwem. Pycha oznacza stracić głowę. Dla Jezusa liczy się jednak serce. Dziś rano mój ukochany Jezus przyszedł i przeniósł mnie poza moje ciało. Widziałam wielu ludzi, wszyscy byli w ruchu. Wydawało mi się, ale nie mam pewności, że trwała jakby wojna lub rewolucja. Nie czynili nic innego, jak tylko splatali naszemu Panu korony cierniowe, tak iż, gdy starałam się zdjąć mu jedną, oni wbijali mu drugą i to jeszcze boleśniejszą. Ach, naprawdę wydaje się, że nasze stulecie będzie słynęło z pychy. Największym nieszczęściem jest stracić głowę, ponieważ kiedy traci się głowę z rozumem, wszystkie pozostałe członki stają się nieudolne lub stają się wrogami dla samych siebie i innych. Tak więc człowiek dopuszcza do siebie wszelkie inne wady. Mój cierpliwy Jezus znosił wszystkie te korony cierniowe, a ja miałam zaledwie trochę czasu, aby mu je zdjąć. Zwrócił się więc do nich i powiedział: Umrzecie, niektórzy na wojnie, niektórzy w więzieniu, a inni podczas trzęsienia ziemi. Niewielu pozostanie. Pycha ukształtowała bieg waszego życia i pycha przyniesie wam śmierć. Potem błogosławiony Jezus wyciągnął mnie spośród tych ludzi. Stał się dzieciątkiem. Nosiłam go na rękach, aby pozwolić mu odpocząć. On zaś, prosząc mnie o pokrzepienie, chciał ode mnie possać. Obawiałam się, że to diabeł, więc przeżegnałam go kilka razy znakiem krzyża. A potem powiedziałam do niego: jeśli naprawdę jesteś Jezusem, odmówmy razem Zdrowaś Maryjo do naszej Królowej Matki. Jezus odmówił pierwszą część, a ja Święta Maryjo. Później On sam chciał odmówić Paternoster, Ojcze Nasz. Och, jakże poruszająca była Jego modlitwa. Wzruszyła mnie tak bardzo, że zdawało mi się, iż moje serce się rozpływa. Potem dodał: córko, moje życie w odróżnieniu od innych wypływało z mojego serca.
To dlatego jestem dla dusz tylko miłością i pragnę serca oraz nie toleruję nawet odrobiny tego, co do mnie nie należy. Pragnę więc, aby każda rzecz między Tobą a mną była w wyraźny sposób dla mnie. A wtedy to, co dasz stworzeniom, nie będzie niczym innym, jak ujściem naszej miłości.